Witajcie w Suzuka Circuit na torze Suzuka, gdzie odbywają się między innymi wyścigi F jeden. Chyba wkrótce będzie, nie?
Nie mam pojęcia.
Jakaś impreza. Nie interesujesz się F jeden? Ja też w ogóle, nie?
Ja wtedy nie, zasypiałem, tak samo jak na Tour de France też zasypiałem.
No. Ale ten tor kojarzę. Nazwę kojarzę, bo tu jest wiele eventów, dość znany tor. Jest cały park rozrywki, niczym takim Disneyland dla osób, które lubią auta.
Poczekaj, Suzuka... Suzuka to jest chyba ten najgorszy...
O, nie, no to chyba nie jest taki zły. Nie wydaje się aż taki skomplikowany.
Nie, jest bardzo trudnym, jest bardzo trudnym y, torem, nie?
Trudny jest. Jest też, widzę, dla motocykli G P Field. trzydzieści dwa to chyba są te go-karty, co? Chyba tak.
Hmm.
Spójrzmy na mapkę.
Tam masz G P Field.
No, tak, trzydzieści dwa. No dobra, no, przejdźmy się na razie. No, to są w ogóle różne atrakcje dla dzieci, karuzele, no taki Disneyland, tylko że samochodowy, nie? Jest pole kempingowe nawet, family campsite.
No dobra, chodźmy, bo to zaraz będzie padało.
Nie, no nie będzie padało dzisiaj, Michał, już. Zobaczysz. Tak, we wrześniu dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego października będzie F jeden w Japonii.
Co, idziemy na to?
Kids Bike Training.
Bike?
Coś dla mnie. O, tu jest ten karta, tak, zobaczmy, co tu jest napisane. Attack stage, debut stage. Bo najpierw robisz ten debut stage.
Aha.
I potem dopiero możesz e, cisnąć dalej, jak masz odpowiedni wynik.
No to kurde.
Hmm.
No to chodźmy.
Dobra, na razie pójdźmy zobaczyć tor, a ten kartę, kartę spróbujemy jakoś później. No nie chcę nic mówić, ale generalnie jest dzisiaj strasznie pusto, tak jakby to w ogóle było zamknięte. <laughs> Przejeżdżaliśmy tu obok i dosłownie myśl-, myślałem, że to jest w ogóle zamknięte dzisiaj, bo tu się nic nie dzieje, nic nie jeździ, nikogo nie ma. Strasznie pusto. Bez trzydzieści trzy sekundy jest?
Kurna, ciekaw jestem, ile bym...
To jest ten tor?
Ja w... pod Hakubą zrobiłem drugie miejsce.
Mhm. Mm. No, bo mi nie pozwolą na pewno z plecakiem na to wejść, a więc
No postawisz może gdzieś, może spytamy się, wiesz.
może nawet dosłownie tak, żeby postawić poza barierką, nie? Albo tu gdzieś, tu poza torem, nie?
No.
Lemon squash weźmy. No fajnie to wygląda, fajnie. No tak, bo...
dwadzieścia, dwadzieścia pięć e, wypadków śmiertelnych.
Kurde, ale to przerąbane jest. Konnichiwa.
Dwa.
E, co to ma za kitty desu? Mada yoyaku shite nai? E, są rękawiczki, różne rozmiary. To chyba na kark jest, co?
Tak.
Nekku? Neck gado. Mhm. O, i zdjęcia są, nie? Można sobie zrobić fotkę. Ja, Pinku?
Dobra. Hmm. To no to pink.
No. <laughs>
Kawaii.
Popatrzymy, jak oni jadą, nie? Tak, ale kamerę będę musiał postawić na zewnątrz. O, albo tu na dachu dam. Damy e, na górze. Tutaj, nie?
Będzie spoko. Nie ma problemu. O, w ten sposób dam kamerę. Jakie koszta? tysiąc jenów od osoby. A, i oni się teraz będą ustawiać, nie?
A teraz mają trening. Mówią, że to jest trening na Suzuka Race of Asia.
No. Uuu. Czekaj, to jest basen, tak? Ja chciałem wpaść.
Ale no, nie, nie wchodź tam.
Chciałem
Ale ten... Tutaj driftują na tym zakręcie, ci powiem, fajnie wygląda. Inaczej niż w telewizji, wiesz? Tak na żywo, tak ma to, ma to moc.
To moc? Dobra widzowie, my idziemy na go-kart. Ponieważ oni są upierdliwi i nie mogę bliżej postawić tego, to ja już was muszę tu zostawić. Zostawiam was z włączonym mikrofonem bezprzewodowym. Tutaj proszę o wyrozumiałość, bo po prostu no nie będziemy mieli zaraz dostępu do tych mikrofonów. Dobra, to to już jest start? Mam jechać? Zaczynam jechać? No dobra. Jedź. Po co on stoi? Jedź! I can't hear you. Mogę jechać, dobra. To jazda. Lecimy, go, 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 go. Startujemy. Jazda. Zobaczymy. To jest max, prędkość, to jest max. Mamy wyniki, już wam pokazuję, jak to wygląda.
<laughs> piętnasta dwadzieścia jest następny dostępny.
To, tak to wygląda. Dostajemy listę wyników. Dzisiejszych najlepszych wyników w trybie atak, co rocznych najlepszych wyników, miesięcznych najlepszych wyników. I mamy licencję na karty, nie? No i tak to wygląda. No dobra, a słuchajcie, no przyjechaliśmy na tor Suzuka, przyjechaliśmy go kartami, więc fajnie, ja się cieszę.
Nie.
Wy, e, wyścigi jeszcze tam są, chodźmy pooglądać jeszcze trochę. Kupię tylko coś do picia.
No.
Eee, wyłącz mikrofony, już chyba nie potrzeba. Dzień dobry moi drodzy, wszystkich, którzy dopiero dołączyli, jesteśmy na torze Suzuka. Dzisiaj ostatni dzień naszej wspólnej przygody z Michałem, ósmy dzień streamu przedłu- streama przedłużanego i e, jesteśmy właśnie na torze. Trochę pogoda kiepska, teraz będziemy jechali nieco na północ, e, poszukamy jakiejś restauracji, żeby coś zjeść na lunch, a potem poszukamy la w hotelu. A tutaj zobaczcie, na motocyklu można pośmigać, czadzik.
Motocyklu.
Grubo. Dawaj, dawaj mały. Dawaj, szybciej! Dawaj, dawaj, dawaj. You can do it.
Przecież to się wywróci, przez to, że tak wolno jedzie.
No, przez to, że to jest takie wolne, on się przewraca. Waha, lata na boki. Co jest grane? Nie może jechać przecież, to jest takie wolne. Fireworks Pizza. To jest naprawdę pizza z truskawkami. Nie żartuję. Zobaczcie, co się w tej Japonii dzieje. Pizza z truskawkami i Pomarańczą. I z winogronami. A co tu jeszcze mają? Mają lody, kawę, jakieś szejki chyba, sałatki. No kurde, gelato to ja bym nawet zjadł. Soczki. Pizza tysiąc trzysta jenów, duża cztery tysiące trzysta. Oh, baby! Wyjedzie na tor jeszcze? Ale wystrzelił. Drugi! Druga runda? O, jadą trzy. To chyba nie koniec. No dobra, no chodź zobacz.
Są na driftują, wiesz?
O, jadą, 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 dawaj.
Mercedes działa.
Powiem ci, czułem. Poczułem. Naprawdę było czuć. Ale super. Ale ciary lecą po... O! Ale ciarki lecą. Powiem wam, ten dźwięk jest bardzo intensywny. Czuję go w całym ciele, ten silnik.
Bebechy skaczą, no.
No, czuję już emocje, czuję... Um, czuję te silniki, czuję to naprawdę. Super.
Chyba go puszczą.
Bardzo mi się podobają malowania na tych samochodach, świetnie są zrobione. Wyglądają przekozacko. Kubica się tu rozwalił? O kurczę. To jest Lambo, nie? To jest Lamborghini? Ja pierniczę. Tutaj jesteśmy blisko. Naprawdę blisko.
To jest mapa tego obiektu, on jest ogromny, naprawdę. My gdzie doszliśmy?
Byliśmy tutaj.
Nie. Tu. Tu, Max. Tu byliśmy.
Czekaj. Nie, tu.
Tu jesteśmy. You are here now.
A, no.
Dobra, chodźmy w kierunku wyjścia. Już kończą. Pięknie mruczeli.
Tajhenne.
Roller coaster obok działa, tak, wszystko działa. Tylko nie ma ludzi w ogóle, więc nie jeździ nawet. <laughs> I tam jest pizza po drugiej stronie. Tam jest przynajmniej przejście dołem jakoś, nie? Ale cisza się zrobiła, nie? Zobacz, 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 jaka mgiełka. Jo. Słuchaj. Podsumowując, było wesoło. A dzisiaj jedziemy na wieczór do Love Hotelu, wreszcie się umyjemy. Będzie bathtub. Jesteśmy cali...
Oglądamy jeszcze wyścigi?
Cali już jesteśmy mokrzy, słuchajcie.
Powiedzmy, że jestem głodny.
Byliśmy chyba cztery dni temu ostatni raz w onsenie. Przyda się dzisiaj też normalna kąpiel po prostu. Uff. Super, tajski uwielbiam. Dawno nie jadłem. A ty co zamówiłeś? To jest ryż z
Kapakao.
papakao z jajeczkiem.
Kapakao. Hmm.
I wziąłeś te chicken wings tutaj?
No.
Mm.
Hermans.
Mm. Ja to lubię. To jest makaron ryżowy, tak? Co to za makaronik?
Tak.
Mm.
Tak bym wam powiedział, że jak stówka wejdzie, to tu są ostre, ostre chili.
Ja to już, już, ja to szybko, ja to szybko już wcinam. Arigatou gozaimasu, thank you. Soapland, Talent Club.
Ja pierdolę.
Kurde, tu jest Talent Club Soap. Słuchaj.
To jest normalne?
Nie ma cennika. My trafiliśmy do dobrej dzielnicy, mam wrażenie, wiesz?
Chyba tak, chyba jesteśmy kurwa w burdelu.
No. Burdele i love hotele. Coś, coś, coś sam raz dla nas. Love hotele są spoko nawet dla turystów. Jeśli ktoś szuka tylko noclegu i od razu następnego dnia jedzie dalej, bo nie możesz zostawić rzeczy w love hotelu na, prawda, dwa dni, coś takiego, bo to jest tylko na jeden, jedną noc.
Nie, chyba możesz też na dwa.
Można? Okej, ale no generalnie jest to Chyba, no.
Chyba można. Nie jest.
Zależy może od hotelu. Są niektóre, które już hotele, love hotele, które są normalnie na bookingu, nie? Więc możesz normalnie jako turysta je wynająć, te, te pokoje. Natomiast e, na pewno jest komfort taki, że są du- duże łóżka i często jacuzzi jakieś jeszcze, nie?
No, można się przelepić do ściany.
Te łazienki, łazienki są bardzo ładne zazwyczaj.
Spiderman.
Dobra, jedziemy do hotelu R R. Czemu w kamperze nie śpicie? O, to jest ostatni wieczór z Michałem, więc postanowiłem go jeszcze bardziej upokorzyć. <laughs> Już na sam koniec. <laughs> Żeby radosny nie wracał do domu. Mamy ten kluczyk wziąć i pójść do pokoju. Czyli w pokoju się płaci dopiero.
No tak, tam jest maszyna.
Tak, maszyna będzie. Zawsze się czegoś zapomina. O.
Dziewczyn, dziewczyn nie ma?
No dziewczyny. Jaki ten industrialny feeling. O. Pornosy nie lecą? Dobrze, nie lecą.
Zaraz będę.
Ja pierdolę! Chodź.
Co?
Jaka cela, zobacz, zobacz.
Ja wiem.
Jo!
O kurwa.
Jo! Co jest grane? Jak to? Mamy piwnicę B D S M? Jo! What up? Tylko tu gorszy sygnał będzie może. Ło! Let's go!
Sauna jest.
Masz saunę nawet!
Dobra, odpalaj to gówno.
Jo, patrzcie, jest sauna! Check this out! Jest sauna, jest ciepła?
Nie, właśnie trzeba ją odpalić.
Trzeba to odpalić. No sygnał nie jest, ale... Let's go! Fontanna! Ten hotel dziewięć tysięcy jenów kosztuje, mamy dwa piętra dla siebie. Jest pisak! Tym razem jestem przygotowany. Jest pisak, widzowie. Pan Kaczka. Będzie wpisywanie, klasyczne wpisywanie ników. Zaraz to będziemy jeść. Jak wróci Michał, to będziemy jeść zastęp, zastępstwo spermie ryby. Spermy ryby, ponieważ nie mogliśmy tego kupić. Nie było w tym sezonie, dało się kupić, żeśmy szukali wszędzie, nie było. E, więc e, Michał pojechał do sklepu i kupił mentaiko i coś równie obrzydliwego. Więc zjemy to, znaczy ja zjem, bo on tego nie będzie chciał. E, a potem robimy depilację klaty i potem idziemy na hota. Dobra, jak to działa? Szybko, bo ja chcę iść do tego taba.
Tak, tak ci się chce taba? Kładź się. Lepiej byś leżał, na sofie może. No, ty to już się ten... Pamiętaj, że na sutka nie wolno, nie?
Aha.
To będę taki miły, że na sutka ci nie dam.
To może jakiś ten testowo na razie, co?
Nie, poczekaj.
No zrób testowo jakoś.
Przestań. Widać wszystko?
O!
Ale one są chujowe.
Bo mam za, mam za dużo futerka, może trzeba najpierw golarką.
Nie, poczekaj.
Coś schodzi w ogóle czy nie? Ja mam po prostu za dużo futerka.
Mrozik podkreślenie podkreślenie jest z nami w Japonii pięciu miesięcy.
Schodzimy do naszej piwniczki B D S M. Zajebiste, nie? Jest absolutny zakaz robienia klipów. Nowy kaszkiet.
Ja pierdolę.
Podwodny los wrzucił sto pięćdziesiąt złotych, Lady Ann była grzeczna, wiec kaczka też się jej należy.
Więc kaczka też się jej należy.
O, tak jest. Lady Ann też otrzymuje swoją kaczkę. Pamiętajcie, że ilość kaczek jest limitowana. Tak jest, decydenci. Wszystkie drogi prowadzą do basenu. Nieważne kim jesteś na Twitchu, w końcu lądujesz w basenie. Emil the Duck. Kaczka i Emil wygrywa. Michał odpala szampana, ale nie odpalaj kamery i sprzętu do streamowania. dziesięć tysięcy złotych, stream przedłużany, spokojnie. Bring it on. Tylko nie wylej wszystkiego. Nie, nie, nie.
<laughs> Leci!
A jak to się odbije? Uwaga na oczy. O!
Otwórz gębę.
Fuck yeah!
Kolpon jest z nami w Japonii dwóch miesięcy, piękny strzał, dawaj kolejny.
Kolpon jest z nami w Japonii dwóch.
Piękna kolekcja kaczuszek, bardzo dziękuję. Arigatou gozaimasu. Będę miał poważną rozmowę z Aiko. Mm, zależy od tego, czy zarobię na pralkę, więc to jeszcze się okaże. Dziękuję za dziś. Żegnam się.